Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj biorę się za sprzątanie dużego pokoju. Na pierwszy rzut oka wygląda to naprawdę źle, ale w rzeczywistości nie jest aż tak tragicznie. Ubrania, które widzicie na krześle, przyniosłam chwilę temu ze strychu, czekają na wyprasowanie. A ten bałagan na środku? No cóż, moje córki robiły sobie bazę i wykorzystały do tego wszystko, co się dało. Poduszki, ubrania, butelki z wodą. Teraz, kiedy poszły z mężem na dwór, mam chwilę, żeby szybko ogarnąć ten chaos. Zaczynam od odkurzania kanapy, bo gdy skończę prasowanie, to właśnie tam będę odkładać ubrania. Ostatnio rzadziej mnie tu widzicie, bo najpierw mieliśmy w domu przeprawę z chorobami, a teraz, będąc na urlopie wychowawczym, staram się trochę podreperować nasz domowy budżet. Zaczęłam ręcznie tworzyć ozdoby na Wielkanoc, a także różne aniołki ze sznurka. W przyszłości chciałabym spróbować swoich sił w tworzeniu rzeczy z żywicy epoksydowej. Możliwe, że w kolejnym filmiku pochwalę się wiankami, które udało mi się zrobić. Muszę przyznać, że ciężko mi siedzieć w domu, bo naprawdę kocham pracę. Oczywiście cały dzień w pracy potrafi być męczący, ale zawsze powtarzam, że to, że to inny rodzaj zmęczenia niż opieka nad dziećmi dwadzieścia cztery godziny na dobę. Tym razem jednak postanowiłam, że jeśli tylko będziemy mogli sobie na to pozwolić, zostanę z naszą młodszą córką w domu i nie oddamy jej do żłobka. To, co przeszliśmy ze starszą córką, mocno odbiło się na mojej psychice. Mała oczywiście i tak buduje swoją odporność, łapiąc infekcje od siostry, ale to nie jest tak intensywne jak w żłobku. Poza tym nie chciałabym znowu wrócić do pracy i ciągle brać zwolnień lekarskich, ponieważ to zawsze wiązało się dla mnie ze stresem i poczuciem winy wobec pracodawcy. Niestety w przeszłości miałam do czynienia z osobami, które nie rozumiały, że dzieci chorują i cóż, było jak było. Wracając do sprzątania, kiedy uporam się z prasowaniem, zbiorę wszystkie rzeczy z podłogi, przetrę kurze, a następnie dokładnie odkurzę całe pomieszczenie. Na koniec umyję podłogę mopem parowym i gotowe. Życzę Wam przyjemnego dnia. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam. Jeśli podoba Wam się to, co tworzę, to proszę zostawcie po sobie jakiś ślad w postaci komentarza. Koniecznie dajcie subskrypcję i naciśnijcie dzwoneczek, będzie mi bardzo miło.